Nazywam się Piotr Tymochowicz, nagrywam ten materiał z jednej z wysp khmerskich rozsianych po Zatoce Tajskiej. No, jesteśmy w bardzo malowniczej scenerii z Polakami, przypominam, nie tylko z Polski, ale z całego świata, i z Ameryki, i z Kanady, i z UK, i z Niemiec, i z różnych innych stron. No i jesteśmy już, moi drodzy, 2 tygodnie poza cywilizacją, a przynajmniej poza tą sferą informacyjną. Dlatego wyjątkowo zwrócę się do Was z taką prośbą, żebyście w komentarzach krótko napisali mi, co się działo w ciągu ostatnich, co najważniejszego w Polsce, w Europie działo się przez ostatnie 2 tygodnie. No i coś, co będzie dla mnie bardzo cenne również. Zostawcie proszę ewentualnie linki do waszym zdaniem wiarygodnych źródeł informacji. Ja mam swoje jakieś tam oczywiście obserwacje, mam jakieś swoje analizy, ale bardzo jestem ciekaw, jakim linkom czy jakim serwisom informacyjnym wy dajecie ewentualnie wiarę i jakie serwisy oglądacie jako wiarygodne. Także będzie mi bardzo miło, jeśli pozostawicie mi waszym zdaniem wiarygodne linki. I bardzo proszę nie krytykować się nawzajem, dlatego że każdy z was ma prawo mieć inne przekonania, każdy z was ma prawo mieć inny ulubiony zestaw linków. No więc tyle chciałbym powiedzieć gwoli pewnej prośby. Natomiast jeśli chodzi o wyspę, to spędzamy ostatni dzień na naszej Wyspie Miłości, po czym jutro z samego rana znajdziemy się na lądzie i będziemy zmierzać do stolicy, gdzie spędzimy ostatni wieczór, tak zwany pożegnalny. Przypominam, to była tak naprawdę pierwsza grupa, no druga grupa uczestników qLogos na przestrzeni w ogóle ostatnich 3 lat. No tyle tylko, że grupy pierwszej wyjazd akurat nie ja organizowałem, a ktoś zupełnie, zupełnie inny, kto niezbyt okazał się odpowiedzialny. Natomiast teraz, tym razem, no, wzięliśmy jako qLogos cały bagaż organizacyjny na siebie. I mam nadzieję, że ludzie są zadowoleni. Ale to nie tylko to. Chciałbym Wam powiedzieć, że przede wszystkim był to wyjazd szkoleniowy, gdzie skupiliśmy się na szkoleniu charyzmy.
Ja przepraszam, że tak nieskromnie powiem, ale jestem jedynym, który uczy przemówień charyzmatycznych, czy w ogóle umiejętności charyzmatycznych, a sklasyfikowałem ich 36. Nie wszystkie są łatwe do opanowania. Myślę, że będziecie mieli okazję na ten temat też porozmawiać z uczestnikami tego szkolenia. No ale to też nie jest tak, że my się tylko intensywnie w ukropie tutaj tropikalnym szkolimy. Mamy czas na zwiedzanie dżungli na wyspie, mamy czas na odkrywanie nowych, ciekawych, przepięknych krajobrazów. No i na relaks oczywiście, na relaks, tak jak każdy z nas to potrafi. Natomiast ja chciałbym rozpocząć teraz z wami, zapowiedzieć raczej, chciałbym zapowiedzieć pewien cykl, który nazwałem sobie przebudzeniem, no tak quasi mistycznie troszkę, dlatego że będę też nawiązywać do rzeczy, które nie do końca naukowo się da wytłumaczyć, a którym chciałbym też z własnej nieprzymuszonej woli wam opowiedzieć. <clears throat> Ale będzie to osadzone oczywiście też i w realiach, w takich realiach porównawczych pomiędzy tym, co się dzieje w Polsce, pomiędzy trendami obowiązującymi w Polsce, które uważam za beznadziejne, a trendami państw, które najdynamiczniej na świecie się rozwijają. Czyli w pierwszym odcinku porozmawiamy o kulcie śmieci, o tym, jak bardzo Polacy są zafiksowani na jakichś kurwa tytułach, dyplomach, śmieciach, które rzekomo mają odzwierciedlać ich stan umiejętności, a oczywiście tak wcale to nie wygląda. Pięknie, jakby na to wskazywały owe tytuły. W drugim odcinku chciałbym wam powiedzieć o czymś, czego się nie udało zglobalizować. Czyli chciałbym wam opowiedzieć w drugim odcinku o tym, że sukces ma wymiar wyłącznie lokalny. Czyli to nie jest, kochani, tak, że jak zdobędziecie oszałamiający sukces w Polsce, to to automatycznie przekłada się na Niemcy czy Stany Zjednoczone. Jestem przykładem na to, że tak nie jest. I przy okazji będzie to też dla mnie okazja, żeby się pochwalić różnymi sukcesami, jakie udaje mi się osiągać w Azji. Też staram się nie być samolubny i te sukcesy staram się przekładać na całą społeczność qLogos. Także z tego użytek będzie miała cała społeczność qLogos, a nie tylko jeden Tymochowicz.
I wreszcie w trzecim odcinku, który mam nadzieję będzie, słuchajcie, najbardziej pozytywnym odcinkiem, dającym najwięcej pozytywnych nadziei na przyszłość, to mam zamiar nagrać taki odcinek, może jeszcze uda mi się dzisiaj, nie musicie uciekać przed Polakami. A to z kolei jest związane z tym, że budujemy społeczność nową, społeczność nowoczesnej Polski, nowoczesnych Polaków o otwartych umysłach, o zupełnie innej mentalności. Czyli chcemy wziąć, ukraść, zabrać to, co jest najcenniejsze w mentalności innych narodów i zaimplementować to do naszej mentalności własnej. U Polaków mieszkających zarówno w Polsce, jak i rozsianych po całym świecie. Czyli tworzymy nowoczesnego człowieka, proszę Państwa, nowoczesnej Polski. I ten taki wzorzec nowy pozwoliłem sobie nazwać Poloniką, czyli tworzymy mentalność Poloniki, a nie mentalność polską. To będzie zupełnie inna mentalność, to będą zupełnie inni ludzie. I wreszcie nieaktualne będzie, słuchajcie, powiedzenie, że no, przed Polakami za granicą trzeba uciekać, bo nigdy nie pomogą, bo okażą się największymi wrogami, czy Polak Polakowi wilkiem. No właśnie nie. My pokażemy, że potrafimy się jednoczyć, że potrafimy budować holdingi, co pokaże już niebawem inkubator azjatycki. My pokażemy, że można pójść zupełnie inną drogą. No i kochani, jeśli chodzi o kalendarium, to też chciałbym wyraźnie powiedzieć, że w miarę regularnie już staram się pojawiać na Zoomach, czyli w najbliższy czwartek to informacja dla uczestników qLogos. W czwartek 27 już będę na Zoomie, podobnie pewnie w piątek. W sobotę, w niedzielę odbędą się regularne zajęcia zgodnie z planem. No, mieliśmy siłą rzeczy trochę przerwy teraz, ale uwaga, uwaga, będzie tym szkoleniom sobotnio-niedzielnym towarzyszyć otwarte spotkanie. Ja już nie muszę się krygować, tak? Nie muszę jakoś asekuracyjnie o tym mówić. Mogę mówić bardziej otwarcie, bardziej wprost, może nie tyle bardziej otwarcie, ale bardziej odważnie na temat BETRONOMY. BETRONOMY, które z wielkim impetem i sukcesem wchodzi na rynek całej Azji praktycznie, nie tylko Azji, ale przede wszystkim Azji. I gdzie także Polacy mogą mieć swój przyczynek do sukcesu, gdzie także możecie osiągnąć razem z nami gigantyczne sukcesy finansowe.
No i by zamiast się teraz mądrzyć na ten temat, pozwólcie, że co prawda umieszczę dzisiaj pod tym nagraniem link referencyjny, więc już dziś można się zapisać do nas i przejrzeć na czym to wszystko polega, ale więcej szczegółów podam Wam na spotkaniu otwartym w sobotę o godzinie 14 i w niedzielę także o godzinie 14. Także mam zamiar przed zajęciami regularnymi zorganizować takie dwa otwarte spotkania. Natomiast w poniedziałek 1 grudnia otwieramy nowe kalendarium również i dla qLogos. Także w poniedziałek 1 grudnia o godzinie 18 odbędzie się prezentacja qLogos, które rośnie w siłę, do którego dołącza coraz więcej fantastycznych Polaków z całego świata. Czyli mogę powiedzieć Wam śmiało jedno, że na moich oczach właśnie realizuje się jedno z moich marzeń, by wreszcie stworzyć przyjazną platformę dla Polaków na całym świecie i gdzie będziemy wyławiać tych najbardziej wartościowych, tych o otwartych umysłach. I tacy właśnie do nas coraz liczniej dołączają. Wbrew wrogiej propagandzie, wbrew różnym nagonkom na moją skromną osobę, ale ja już myślę, że na mnie to po tylu latach chyba w ogóle już nie działa i specjalnie mnie nie jest w stanie zaskoczyć. Ja natomiast bardzo się cieszę, że wiele osób dostrzega ten nonsens propagandowy, który wobec mnie się często wytacza. Jeszcze jakieś tam ślady ciągle widać. Ale to nieważne, my się skupiamy na tym, żeby budować coś konstruktywnego krok po kroku już od 3 lat. No i myślę, że ten przyszły rok będzie chyba najbardziej decydujący, najbardziej znaczący, jeśli chodzi o już wymierne sukcesy. Więc przypominam, to jest takie nagranie, którego celem jest zapowiedzenie 3 odcinków, które zatytułowałem wspólnym mianem Przebudzenie. Odcinek pierwszy będzie poświęcony kultowi śmieci, czyli dyplomów, tytułów w Polsce. W punkcie drugim opowiem Wam, że nie da się niestety przełożyć sukcesu w jednym państwie na inne państwa, także globalizacja nie do końca działa. A w trzecim odcinku skupimy się na pozytywach, na tym, że już wreszcie dzięki qLogos nie musicie uciekać przed Polakami, przynajmniej tymi, którzy będą zrzeszeni i są zrzeszeni w qLogos. No i powtórzę jeszcze na koniec, kochani, prośbę z samego początku, ponieważ byłem 2 tygodnie poza cywilizacją, Nie mam pojęcia, co ważnego waszym zdaniem działo się w Polsce i w Europie, więc napiszcie mi proszę w komentarzach, co waszym zdaniem ważnego zaistniało w tym czasie. I także będę wam bardzo wdzięczny za waszym zdaniem wiarygodne linki, wiarygodne źródła informacji. Ja chętnie w którymś tam odcinku wam powiem, na czym ja się opieram i komu ja mniej lub bardziej ufam. Natomiast najpierw proszę was o to, żebyście zdradzili mi, komu ufacie i ewentualnie dlaczego. No to cóż, to ja w takim razie zbieram się, by dołączyć do grupy, którą mam pod swoją opieką, a wam życzę jeszcze wspaniałego, cudownego dnia. Trzymajcie się.